Salam, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Znowu Aein KotPerski z nowym odcinkiem, w którym chciałbym Wam opowiedzieć i trochę wyjaśnić, jak się podróżuje w Iranie, co jest wymagane, gdzie, kiedy i gdzie najlepiej podróżować do Iranu i w jaki sposób. To jest takie jedno pytanie, które też bardzo często mi zadane w ostatnich latach, zwłaszcza od momentu, gdy założyłem ten kanał, więc mam nadzieję, że dzięki temu filmowi mi się uda wyjaśnić tych różnych szczegółów i poza tym oczywiście mam nadzieję, że potem też będzie kiedyś, zwłaszcza po pandemii, taka okazja, abyśmy się spotkali i podróżowali razem w jedną specjalną wycieczką w Iranie. Więc zapraszam do oglądania tego filmu, ale wstępnie chciałbym z wami się podzielić jedną rzeczą. Już minęło około 10 miesięcy od momentu, od pierwszego filmu w tym kanału i od momentu, gdy założyłem ten kanał, czyli niedługo będzie pierwsza rocznica kanału Kota Perskiego, co dla mnie osobiście i mam nadzieję, że dla Was też to będzie bardzo specjalna okazja. Więc bardzo chciałbym w jakiś specjalny sposób celebrować tę okazję. Przede wszystkim bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękuję za to, że przez cały ten czas byliście ze mną i podzieliliście tyle słowami wsparcia ze mną, co bardzo dużo dla mnie znaczyło i bardzo serdecznie to wszystko doceniam i dziękuję za to wszystko. Ale z powodu tej rocznicy chciałbym zorganizować taka sesja Q&A, gdzie mogę odpowiedzieć na wasze wszystkie pytania. Myślę, że to będzie bardzo cudowna i niesamowita okazja, abyśmy nawet coraz lepiej się poznali. Więcej szczegóły o tej okazji oczywiście z wami podzielam w niedalekiej przyszłości. Ale tak z tego miejsca chciałbym Was poprosić o udostępnieniu tej wiadomości i w ogóle wszystkich filmów i przedstawieniu mojego kanału Kota Perskiego do swoich znajomych, bo aby Was poinformować o wszystkie wydarzenia, o których planuję, potrzebuję napisać dla Was zawsze na bieżąco na kartce, na YouTubie, za co potrzebuję co przynajmniej 1000 subskrybentów. Poza tym, że więcej liczba subskrybentów też dla mnie będzie bardzo miło. Więc <clears throat> mam nadzieję, że jak zawsze Będziecie dalej wspierać swój kanał, czyli KotPerski, i tak nasze stowarzyszenie będzie nawet szerzej i będzie zabawniej. No, z takim tłumaczeniem, wytłumaczeniem zapraszam Was do oglądania tego filmu. Pierwszy krok co do przyjazdu do Iranu jest oczywiście występowanie o wizę. Szczerze mówiąc, ja nie mam dużo informacji na ten temat konkretnego, ponieważ to powinno załatwiać ambasada irańska w Polsce albo w innych krajach. Ale wiem na przykład, że można też załatwiać to dopiero tutaj na miejscu, na lotnisku w Teheranie. Wiem, że wiele osób to zrobili. I jeszcze powinienem dodać to, że przed pandemią ja bardzo często widziałem dużo Polaków na ulicach w Teheranie i w innych miastach. Zawsze byłem miło, miło zaskoczony, że Polacy tak dużo i często podróżują do Iranu, więc podejrzewam, że to akurat nie będzie bardzo skomplikowana i bardzo ciężka, aby dostać wizę do Iranu. A drugie pytanie, które bardzo często też zostałem zadawano, to jest jak się podróżuje w samym Iranie i jaki jest najlepszy sposób, aby podróżować w Iranie. Autobus, pociąg, samolot czy na przykład własny samochód. Oczywiście bardzo polecam i proponuję, że jeżeli macie taką możliwość, to możecie też tutaj w Iranie na miejscu wynajmować samochody. I jest bardzo dużo różnych samochodów irańskich, czy bardzo luksusowych samochodach, albo nie takie normalne samochody w Iranie. Mniej więcej powiedzmy, że za około 30 euro codziennie. I nawet jako obcokrajowiec też możecie to samo zrobić. Są różne formy, które możecie wypełnić i dostać ten samochód. Ale jeżeli nie macie ochoty, aby prowadzić sam <laughs> samochód w Iranie, ponieważ powiedziałem wam może w drugim filmie, w innym filmie o samochodach w Iranie, że prowadzenie samochodu w Iranie może być bardzo ciężko i trudną pracą, więc jeżeli wolicie, jest oczywiście taka opcja podróżowanie autobusami i czasami pociągiem.
To nie jest tak bardzo drogo. Teraz obecnie powiedzmy, że aby pojechać z Teheranu prosto do Shirazu, ten autobus, który jeździ może więcej niż 1000 km, można dostać taki bilet za maksymalnie 15 euro, co uważam, że nie jest bardzo dużo. Ale polecam i proponuję, żebyście w Iranie nie spróbowali samoloty, bo samoloty w Iranie nie są takie nowoczesne i nie do końca wiarygodne. Oczywiście wy dokonacie wybór, ale to ja jako KotPerski <laughs> wam polecam, żeby nie. Następnie, jakie cele podróży wybierać w Iranie? To też bardzo zależy, że jakie macie priorytety, że gdzie chcielibyście. Oczywiście każda osoba woli gdzieś indziej i czegoś innego, ale jeżeli do tej pory jeszcze nie byliście w Iranie i to jest wasza pierwsza próba, pierwsza podróż, pierwsza wycieczka do Iranu, powiem tak, że w Iranie jest 3 miasta, gdzie mogę powiedzieć, że one są esencja irańskiej kultury i historii. I wszystko, co powinno i można wiedzieć, doceniać i pochwalić w Iranie, jak najbardziej znajdują w tych trzech miastów, czyli Esfahan, Shiraz i Yazd. One są najbardziej popularne cele podróży dla każdego turysta w Iranie. I jak najwięcej liczba historycznych budynków i monumentów w Iranie to znajdują się w tych miastów. Więc jeżeli planujecie, abyście przyjechać do Iranu za taki czas mniej niż 2 tygodnie, ja bardzo proponuję, żebyście chociaż 2 dni zostali w samym Teheranie, koniecznie, a potem podzielić z resztę dni pomiędzy Esfahanem, Shirazem i Jazdem i nie będziecie tego żałować. Ale jeżeli macie więcej czasu i możecie dłużej zostać w Iranie, i mam nadzieję, że tak będzie, powiedzmy, że co przynajmniej 3 tygodnie możecie zostać w Iranie, jest wtedy bardzo dużo różnych opcji. Można spędzać co przynajmniej jedną noc w pustyni. Oczywiście będąc w Esfahanie czy w Jazdu, to będziecie bardzo blisko do pustyni. Ale bardzo proponuję, zwłaszcza dla tych, którzy są zafascynowani historii irańskiej, bardzo polecam, żeby podróżować jeszcze do Kermanshahu i do Dezfula, czyli z Teheranu Pojechać do zachodu, czyli Kermanshah, potem trochę do południej, Dezful i Susa, potem do centrum, Shiraz, potem trochę do wschodu, Jazd, potem do centrum znowu, na samym centrum Iranie, Esfahan i powrót do Teheranu. Swoją drogą możecie, i bardzo też polecam, abyście na pewno zwiedzili Kaszan. A tutaj jedno bardzo ważne, kluczowe pytanie. Co zwiedzić w takich miastów? Uważam, że na samym początku, będąc w Teheranie, jak tylko przyjeżdżacie do Iranu, do Teheranu, bardzo polecam oczywiście, żebyście co przynajmniej 2 dni, co przynajmniej zostali w Teheranie, ponieważ według mnie prawdziwy styl życia irańskiego to można czuć i zobaczyć na stolicy, czyli w Teheranie. A bardzo też polecam, jako miałem ze swoich własnych doświadczeniach, jakie miałem, Polacy bardzo wolają i w ogóle wszyscy turyści bardzo chcą i nawet muszą zwiedzić teherański bazar. Bazar w Teheranie jest bardzo, bardzo duży. Można tam dosłownie kupić i znaleźć wszystko. W międzyczasie też swoją drogą też możecie zobaczyć różnych meczetów. I dobrą jeszcze rzecz, dodatkową dobrą rzecz jest to, że obok bazaru znajdują się różne historycznych budynków, tak jak Pałac Golestanu i takie bardzo stare ulice w Teheranie. I niedaleko, mogę powiedzieć, że przez pół godziny piechotą też możecie się dostać do starej amerykańskiej ambasady w Teheranie, gdzie wiem, że jest bardzo popularne miejsce dla turystów i bardzo chcą to zobaczyć. Teraz ścian tej ambasady jest namalowane z takim sloganem Down with US i to jest bardzo dziwne, ciekawe. Chociaż my się przyzwyczailiśmy, ale to jest nadal bardzo ciekawe. Więc bardzo proponuję, abyście, mimo tego, że możecie też samochodem tam się dostać, ale żebyście piechotą spędzać pół godziny, 40 minut czas i piechotą iść do tej ambasady, trochę się przechadzać w centrum miasta i zobaczyć, jak się żyje tak normalnie w Iranie. A następnie Esfahan. Esfahan, mogę powiedzieć, że jest według większości Irańczyków najbardziej popularny cel podróży dla wszystkich turystów. I podejrzewam, że Każdy Irańczyk proponuje, żebyście na pewno zwiedzić Esfahan. A co ma ten Esfahan? Przede wszystkim historyczny płac Naksze Jahanu. A to jest taki bardzo wielki płac z czasu króla Esmaila, Shah Esmail, zbudowany około 400 lat temu, tak, trochę więcej niż 400 lat temu. I oprócz różnych budynków specjalnie dla króla i jeszcze takie bardzo tradycyjne i historyczne kawiarnie, które były zbudowane właśnie w tamtych czasach, istnieje tam jeszcze bardzo piękne meczety. Mogę nawet powiedzieć, że najpiękniejsze i najbardziej znane meczety w Iranie znajdują się jednak w Esfahanie. I na szczęście można wchodzić do takich meczetów. Maksymalnie musicie trochę być bardziej zasłonięte niż normalnie na ulicach, ale nie ma zakaz wchodzenia do tych meczetów, więc bardzo polecam, abyście zwiedzili te meczety. Miejsce jest może bardzo religijne, ale nie powinno być wierzącym czy religijnym, aby doceniać i podziwiać te meczety, ponieważ tam chodzi o cudownej architekturze, prawdziwej irańskiej architekturze, co bardzo polecam. A następnie jest rzeka Zajanderud i nad nią jest most Siossepola, który też jest wspaniały i cudowny. Skoro śledzicie i obserwujecie moje filmy i na YouTube, i na Facebook, widzicie właśnie zdjęcie mosta Siosepol jako moje zdjęcie profilowe. Naprawdę bardzo wspaniałe. Oczywiście nad tą rzeką istnieje jeszcze inne takich historycznych mostów i uważam, że każdego warto zwiedzić i przez co przynajmniej godzinę, czy nawet więcej spędzać tam czas i się cieszyć po prostu architekturą i pogodą. Jeszcze zostało Shiraz i Yazd. W Shirazie jest bardzo ważne, aby koniecznie przez jeden dzień, czyli jeden dzień spędzać czas, aby zwiedzić Persepolis i Pasargad. Persepolis to jest to, co zostało z czasu Achemenidów, czyli 2500 lat temu i to jest naprawdę bardzo wspaniałe. Aż brak słów, więc ja nic nie komentuję. Musicie to zobaczyć i zwiedzić. A Pasargad też jest grób największego, mogę powiedzieć, króla perskiego, czyli Cyrus Wielki. Ale na samym mieście, ponieważ Persepolis i Pasargad znajdują się poza miastem, koniecznie trzeba zwiedzić bazar Wakila, co jest według mnie bardzo, może najpiękniejszy, chociaż to trochę za ciężko tak powiedzieć, ale bardzo cudowny, wspaniały i piękny bazar, który trzeba, trzeba zwiedzić. A poza tym też oczywiście Arg Karim Khan, taki bardzo piękny budynek z króla Karim Khana, to zbudowano około 300 lat temu. I jeszcze mogę proponować też taki meczet w Shirazie, meczet Nasirul Mulk, też jest bardzo piękny i w ogóle jest cudowny w Shirazie. Osobiście uważam, że Shiraz jest najlepsze miasto, czyli dla mnie najpiękniejsze miasto w Iranie. A Jazd też jest ważne, ponieważ Jazd w Iranie jest znany najbardziej z tego, że jak najbardziej trzymał swoja historyczna architektura. Więc tam, będąc w Jazdu, istnieje aż do dziś różne miejscowości, gdzie są takie budynki, takie domy, takie uliczki, sklepy, właśnie tak samo jak wyglądały kilkaset lat temu. Więc to jest taka specjalna i cudowna przygoda. To jest jak podróż w czasie. Czegoś takiego ledwo w innych miastach w Iranie widzimy. Jakby co, to istnieją takie domy stare, ale żeby <clears throat> cała miejscowość było takie stare, to czegoś takiego ja osobiście nie widziałem. Ale Jazd jest właśnie z tego znany. A drugą ważną rzeczą w Jaździe jest właśnie te budynki związane ze zoroastrianizmem, ponieważ większość zoroastrianinów w Iranie zamieszkują w Jazdu. I dlatego tam istnieje największy dom ognia, który trzeba zwiedzić i też można wchodzić, nie ma zakazu, a również cmentarz zoroastrianinów, co też jest bardzo egzotyczne miejsce i oczywiście warto zwiedzenia. A ostatecznie też jest jedną ważną rzecz, że kiedy podróżować do Iranu, kiedy jest najlepiej. Powiem tak, że z powodu upału na lato, jak najbardziej trzeba uniknąć podróżować do Iranu podczas latem.
A za to najlepszy czas, aby podróżować, jest początek marcu, czyli pierwszą połową marcu, potem kwietnia i jeszcze maja. A druga połowa marca ja osobiście wcale nie polecam i nie proponuję, dlatego że tam odbędzie jest nowy irański rok. I w związku z tym większość Irańczyków w ogóle nie ma na ulicach, nie ma w mieście i większość sklepów, w ogóle całe miasto jest zamknięte, więc nie można jednak dobrze zobaczyć i czuć życie irańskiego, bo nie ma nic. Ludzie wszyscy w podróży, głównie do północy Iranu, a tam też będzie strasznie zatłuczone, więc też nie proponuję, abyście tam podróżowali w marcu, w drugie zwłaszcza. Więc, ale w kwietniu albo w maju to będzie idealny czas, aby podróżować do Iranu. I nie mogę się doczekać, aż was zobaczę i spotkam z wami właśnie w najbliższym kwietniu. A jeśli chodzi o hotele i mieszkania, jest opcja, aby też wynajmować mieszkania zamiast wynajmowania hoteli w Iranie i uważam, że to będzie nawet taniej. Ale same hotele też myślę, że nie będą bardzo drogo. Powiedzmy, że około maksymalnie taki normalny hotel, czyli nie tak luksusowy, ale i w porządku, całkiem czysty, fajny, ok. Można wynajmować mniej więcej za 20, może troszeczkę więcej niż 20 euro na noc. Więc jednak to nie będzie bardzo drogo. Mam nadzieję, że te informacje, którymi z wami się podzieliłem w tym odcinku, będą dla was użyteczne. Oczywiście tutaj też istnieje dużo szczegółów, ale nie chcę w jednym odcinku o tym wszystkim porozmawiać. Jeżeli to będzie dla was interesujące i użyteczne, z wielką przyjemnością poruszę jeszcze ten temat w następnych odcinkach. I właśnie z tego miejsca też zapraszam serdecznie wszystkich do pięknego Iranu. Uważam, że koniecznie warto spędzać co przynajmniej miesiąc w tym egzotycznym, pięknym kraju i mam nadzieję, że będzie też taka okazja na spotkanie. Z mojej strony jest możliwe i nawet będzie to bardzo przyjemne. Więc bardzo dziękuję jeszcze raz, że jesteście ze mną i że wspieracie.
I mam nadzieję, że zostajecie ze mną. No i zapraszam w takim razie do następnego odcinku, który będzie za tydzień. Czekam na Wasze komentarze i z wielką przyjemnością je czytam i odpowiem na ile jak będę w stanie, to z wielką przyjemnością odpiszę na wszystkie komentarze. Trzymajcie się cieplutko i do widzenia za tydzień.